Szczęść Boże, Aleksander Chutkowski. Witam i zapraszam Państwa na informacje dnia. Kiedy głosimy Ewangelię, pomagamy innym, by stali się wolni. Sami stajemy się lepsi i pomagamy innym w stawaniu się lepszymi, mówił dziś papież Franciszek w trakcie spotkania z wiernymi na modlitwie Anioł Pański.
W trakcie spotkania z wiernymi Ojciec Święty Franciszek nawiązał do fragmentu Ewangelii o powołaniu pierwszych uczniów, kiedy Pan podchodzi do młodych rybaków i zaprasza ich, aby poszli za nim, stając się tym samym rybakami ludzi. Papież zaznaczył, że Pan chce angażować nas w swoje dzieło zbawienia i nie zmienia zdania, choć widzi ograniczenia nasze i uczniów.
Per molto tempo non riuscivano ad accogliere degli aspetti essenziali della sua predicazione, per esempio il servizio.
A jednak Jezus ich wybrał i nadal im ufał. Dlaczego? I dlaczego wzywa także i nas, abyśmy go głosili? W ostatecznym rachunku dlatego, że chce, abyśmy byli szczęśliwi.
Eppure Gesù li ha scelti.
Papież zauważył, że szczęściem Jezusa było zaniesienie Bożego zbawienia wszystkim. To odpowiedź miłości na miłość Ojca. Poprzez każdy czyn i każde słowo, kiedy i my dajemy miłość, pomnaża się światło i radość. Radość wokół nas i w nas, wyjaśnił Ojciec Święty.
Annunciare il Vangelo dunque non è tempo perso.
W ten sposób stajemy się w pełni tym, do czego zostaliśmy stworzeni, ludźmi o poszerzonym sercu.
Essere più felici aiutando gli altri a essere felici.
Głoszenie Ewangelii nie jest więc czasem straconym, to bycie szczęśliwszym poprzez pomaganie innym w byciu szczęśliwymi, to wyzwalanie od siebie samych pomagając innym w byciu wolnymi, to stawanie się lepszym pomagając innym w stawaniu się lepszymi.
E liberarsi da se stessi aiutando gli altri ad essere liberi. Annunciare il Vangelo anche è diventare migliori aiutando gli altri ad essere migliori.
Papież przypomniał wiernym, że każdy z nas jest powołany, by tam, gdzie jest, nieść innym to, co najcenniejsze – miłość, miłość do Pana.
Prezydent Andrzej Duda przybył na Litwę, gdzie wziął udział w uroczystościach upamiętniających sto sześćdziesiątą pierwszą rocznicę Powstania Styczniowego.
Wileńska Rosa, mogiła bohaterów Powstania Styczniowego. To tutaj odbyła się ceremonia upamiętniająca wybuch powstania sto sześćdziesiąt jeden lat temu przeciw rosyjskiemu caratowi. Do walki ramię w ramię stanęli Polacy, Litwini, Białorusini i Ukraińcy.
Cześć i chwała bohaterom Powstania Styczniowego.
Powstanie styczniowe to nasza wspólna, pełna dumy historia. Historia o bohaterstwie, o męstwie naszych przodków, o odwadze do stanięcia naprzeciw zła, mówi prezydent Andrzej Duda.
Łączy nas żywa pamięć o wielkim wspólnym dziedzictwie wolności. Wspaniała tradycja walk o samostanowienie oraz doświadczenie pokojowego, wielostronnie korzystnego współistnienia.
sto sześćdziesiąt lat temu głośne nie dla imperializmu popłynęło z Warszawy. Słowa tego manifestu rozbrzmiewają i dzisiaj w europejskich stolicach.
Sprzeciwiając się Neoimperialnej polityce Rosji wolne narody Europy Środkowej i Wschodniej niosą solidarne wsparcie walczącym Ukraińcom i białoruskiej opozycji demokratycznej.
W sąsiedztwie agresora nigdy nie można porzucić walki o wolność, podkreślał prezydent Litwy Gitanas Nausėda.
Pratęsime mūsų diskusijas apie tolesnę viso regiono integraciją, atsparumo didinimą ir ryšių tarp žmonių stiprinimą.
Zapewniamy bezpieczeństwo całego regionu. Oba nasze kraje pracują razem w sferze bezpieczeństwa. Tę współpracę będziemy umacniać, będziemy przeprowadzać wspólne ćwiczenia, zwiększać mobilność wojsk.
Noriu padėkoti Jums, gerbiamas Lenkijos prezidente, už Jūsų asmeninį indėlį.
Prezydenci Polski i Litwy przypomnieli, że niedługo w naszej części Europy odbędą się wspólne manewry sił NATO.
Pokazując naszą gotowość z jednej strony, nasze przygotowanie do odparcia ewentualnej agresji, jak również i stopień dzisiaj zaangażowania także i sojuszników w naszej części Europy, tej obecności natowskiej tutaj w naszej części Europy, jak również i szybkości reagowania i szybkości działania sił Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Obaj prezydenci zgodzili się, że wspieranie Ukrainy jest dzisiaj priorytetem dla naszych krajów. Bez zachodniego sprzętu Ukraina nie obroni się. Oto prezydenci Polski i Litwy będą zabiegać na międzynarodowych forach, w tym również na szczycie NATO w Waszyngtonie, który zaplanowany jest na lipiec.
Gdzie się udać, jeśli ciąża nie była planowana? Jaką pomoc można znaleźć między innymi w domach samotnej matki i fundacjach, które ratują życie matki i dziecka? Na te pytania odpowiadamy w naszym materiale i przypominamy, że każdy dzień jest dobry, by bronić życia.
Porzucone przez ojca dziecka, odepchnięte przez rodzinę, bliższą i dalszą. Dwa życia, kobiety i dziecka, oba kruche, oba potrzebujące pomocy.
Jeżeli czy to rodzina, czy to ojciec dziecka są daleko od Pana Boga, to także i w swoim sumieniu nie, nie poczuwają się do tego, aby, aby nieść pomoc kobiecie w ciąży.
Mówi ksiądz Tomasz Kancelarczyk z Fundacji Małych Stópek, która na te braki, brak ojca dziecka, brak najbliższych, brak pieniędzy, brak pracy, brak dachu nad głową, odpowiada. Najlepiej jak umie, a umie wiele. Tak powstał dom stworzony przez Fundację Małych Stópek, dom dla kobiet w ciąży, dla tych, które już urodziły i nie mają dokąd pójść. Dom powstał, by ratować życie mamy i dziecka, mamy samotnej, ale i mamy, która o swoje macierzyństwo postanowiła zawalczyć.
Już niedługo będziemy mieli do dyspozycji drugi dom samotnej matki, bo widzimy, że jest takie zapotrzebowanie i jeden dom samotnej matki niestety już nie wystarczy.
Wyjaśnia Anna Palembas z Fundacji Małych Stópek. Fundacja szuka kobiecie i dziecku dachu nad głową, także w innych domach samotnej matki, także w mieszkaniu, gdy potrzebne jest jego wynajęcie. Instytucje, w których znaleźć można pomoc w jednym miejscu, zebrał Instytut Ordo Iuris. Stworzony został poradnik dla mam i już pierwsze słowa w nim użyte. Droga mamo. Pokazują, że za poradnikiem kryje się troska o życie najbardziej kruche, o życie opuszczone, kobiety i dziecka.
W poradniku są wskazówki, gdzie znaleźć hospicjum perinatalne, gdy dziecko jest chore, gdzie szukać domu dla samotnej mamy, których w Polsce jest kilkadziesiąt. Są też informacje o ośrodkach adopcyjnych i oknach życia, a nawet ich szczegółowa lista.
Zachęcamy, jeżeli nie można zachęcić do, do urodzenia i do przytulenia tego dziecka, pozostawienia przy kobiecie, to zachęcamy do chociażby pozostawienia w szpitalu, czy też w oknie życia.
Dla takich dzieci Fundacja Małych Stópek chce znaleźć miejsce w stworzonym przez siebie rodzinnym domu dziecka. Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka także dostrzega potrzeby kobiet i w odpowiedzi na nie uruchamia specjalny fundusz, któremu towarzyszy hasło Mama nie sama, zauważa Magdalena Guziak-Nowak.
Chcemy pomóc mamom, które usamodzielniają się, wychodzą z domu samotnej matki, miejsca, w którym na pewnym etapie swojego życia znalazły bezpieczne schronienie, a teraz chcą znowu samodzielnie stanąć na nogi.
I potrzebują szerokiej pomocy prawnej, organizacyjnej czy finansowej. W Polskim Stowarzyszeniu Obrońców Życia Człowieka od dawna działa telefon zaufania. Po drugiej stronie odbiera kobieta. To telefon za życiem i telefon dla kobiet, które znalazły się w trudnej sytuacji.
Z tego telefonu ProLife korzystają zarówno kobiety, które znalazły się w nieoczekiwanej ciąży, ich mężowie, czasami rodzice nastolatki, która spodziewa się dziecka.
Numer telefonu siedemset dziewięćdziesiąt osiem sześćset trzydzieści sześć czterysta dziewięćdziesiąt trzy. Warto go mieć przy sobie, by zawsze być gotowym pomóc innym. Szczegóły działania telefonu zaufania dostępne są na stronie Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka. Opieka, jakiej potrzebują mamy, nie zatrzymuje się na miesiącu czy dwóch, ale często to opieka na lata.
Niemalże codziennie wysyłamy paczki z pieluchami, chemią kosmetyczną, z tym wszystkim, co jest potrzebne do prawidłowej opieki i pielęgnacji dzieci.
Najczęściej informacja o tym, że ktoś potrzebuje pomocy, dociera do Fundacji Małych Stópek przez osobę bliską, która zna sytuację potrzebującej mamy i chce zatroszczyć się o życie dziecka. Dlatego ksiądz Tomasz Kancelarczyk zachęca, by być uważnym.
To jest zadanie dla wszystkich, którym na sercu leży wartość życia człowieka.
Każdy dzień jest dobry, by bronić życia.
To były informacje dnia. Dziękuję i zapraszam Państwa na następne wydanie o godzinie osiemnastej pięć. Z Panem Bogiem.